Dobra, to zaczynamy, tak?
Mhm.
No cześć, witajcie, witajcie. Dzisiaj jedziemy do sprzętu takiego dosyć ciekawego. Yy, a co to będzie za sprzęt i co tam na miejscu zobaczymy, to sami zobaczycie. Zresztą ja też zobaczę, bo też tego sprzętu na żywo nie widziałem. Oglądajcie do końca film, bo będzie warto. A teraz tu Kuba ujęcie na Dolores. I nie jedziemy do Dolores, tylko koło Dolores to my tylko przejeżdżamy. Tam już widziałem, grupa motocyklistów była na, na tarasie widokowym, na tym, na którym ostatnio ja tam nakręciłem też scenkę. I byli podziwiać wyrobisko. O, teraz jadą za nami, Kuba. Może, może spróbujesz ich nagrać, jak tam jadą. Nie, nie, nie wykręcisz się tak. Ale jadą chyba z pięć motocykli. No, także do zobaczenia na miejscu w takim razie. Oj, to właśnie ten sprzęt, co tam widzicie. K siedemset czterdzieści cztery chyba, co? Kuba?
A nie wiem, ja się nie znam. <laughs>
No i to jest właśnie ta ciekawostka i niespodzianka, którą wam pokazujemy. Robiliśmy ten V K silnik właśnie do tego traktora, co tam jedzie. No, tam stoi nasz sprzęcior. Teraz ciekawe, jaką obierze strategię, którędy pojedzie. Czy tam zawróci i pojedzie tu. Spróbujemy to przybliżyć. No, tak byłem bardzo ciekaw tego sprzętu, jak on wygląda. Podjedzie bliżej, zobacz. O! O, teraz będę mógł się Łukaszowi Kłosowskiemu pochwalić, że też reanimowałem sprzęt z kopalni, tylko nie yy, Steigera, tylko kirowca.
No.
No szkoda tylko, że się nie zatrzymał, bo chciał zobaczyć, jak ten silnik tam w tej komorze siedzi.
No.
A on se pojechał.
<laughs>
Dobra, chodź, przejdziemy tu. Ale czuć, no czuć zapach ziemi.
Jaki zapach ziemi w ogóle od tego.
Dobra, poczekamy, zrobi nawrotkę i, i zagadamy z nim chwilę, coś się dowiemy o, po stronie, jakby dowiemy się coś od samego operatora, jak się tym jeździ, jak się to sprawuje i jak się tym pracuje. Tu agregat uprawowy w całej okazałości. O, i to jest kirowiec K sto czterdzieści cztery czy siedemset czterdzieści cztery?
A że co?
Numer. No, tutaj numer kopalniany C K D siedemnaście. To na Łukasza Kłosowskiego traktorze też jest taki numer na case'ie. Tu sobie siedzi ta fałka. A to w miarę suche wszystko, nie? Przejdziemy na drugą stronę. Tu widzę spod tej, spod redukcji chyba, nie? Cieknie. O, tu już jest tą sprężarką powietrza, nie? Trzeba było powalczyć, bo nie działała. O, tu siedzi pod słoną. O, tak to jest elegancko. No, tam spod redukcji podejrzewam, że podkładka, nie? Będzie do wymiany. Dobra, to za zamykamy, sobie zobaczyłem. No, teraz zabierzemy się na rundkę po polu. Kuba, skakuj, zmieści się tu jakoś. Takim sprzętem nie jeździłem, jak pracowałem w kopalni, to coś tam się czasami naprawiało, nie? Z tych sprzętów, ale generalnie nasz dział się nie zajmował akurat traktorami, tylko spycharkami, koparkami, takimi rzeczami, nie? No. Co? Biegu nie idzie wbić?
Ciężko mu wrzucić biegi. Pierwszy raz tym jeżdżę.
Pierwszy raz jeździ? To i tak sobie radzisz.
No ja nie podpowiem, bo już nie wiem, nie mam pojęcia, jak się w takim czymś jedzie. Drzwi zamknięte? O, zaraz się zamknę. Trzymaj się rurki, żeś nie wypadł. Ale który rocznik jesteś? Matko!
Na starszego wyglądasz.
<laughs> Na starszego. Bo mówię, Kuba chyba twój rówieśnik, ale Kuba jest dwa tysiące trzeci. To stary przy tobie. Tak to z tyłu wygląda? Tak. Ładny kawałek pola tutaj jest, nie?
Tak.
A, ta podniesione do góry. Przy nawrocie trzeba podnosić?
Tak, trzeba.
Nie, to już na uprawie ziemi tymi sprzętami to już się w ogóle nie znam. Bo tam kiedyś mieliśmy gospodarstwo małe, ale to tam takich sprzętów się nie miało, nie? To był tam trzydziestak z tym, z kultywatorem i z pługiem dwuskibowym. Ale w sumie Kuba, wiesz, jak ja byłem w wieku, w twoim wieku, to, yy, to też mnie, ja jechałem rowerem za ojcem, ojciec yy, zaprowadzał traktor, no bo miał prawo jazdy, ja nie. Na pole i mnie zostawiał, albo tylko mi tam wytyczne dał, że jeździ tak i tak, albo zaczynał mi tę robotę. I mnie zostawiał, nie? Wiedział, że to zajmie na przykład trzy godziny czy cztery. Na rowerku sobie później wrócił. Robotę odebrał, czy dobrze jest zrobione i ja wracałem rowerem albo w traktorze, rower się wrzuciło na pług z tyłu, czy tam na bronę. Ale to był C trzysta trzydzieści, nie? Traktor. <laughs> Pole wygląda elegancko. Ale czuć taki fajny zapach ziemi, jak się to ruszy, nie? Ile tu jest hektarów?
Ja ten kawałek, nie wiem, czy ma z piętnaście, dziesięć, dziesięć, piętnaście, coś takiego.
Tutaj piętnaście? No, no to my całe gospodarstwo mieliśmy dziesięć. Oho. To mówię, że to dwa lata temu było z kopalni kupione. A to był jakiś przetarg, czy po prostu jakaś wystawili złom na sprzedaż? I...
Wystawili, nie jeździli już.
A w ogóle YouTube'a obserwujesz coś? Jakieś kanały, czy nie interesuje cię ta branża w ogóle? Traktorowa.
Trochę widziałem, trochę widziałem pana filmików, a ojciec pokazywał.
Aha, bo ten, yy, taki traktor tylko yy, tego, Steigera yy, kupił Łukasz Kłosowski, nie? Ma duży kanał. Tam byłem u niego dwa razy, u Łukasza. I były to taka ciekawostka nawet dla, dla niego samego, nie? Bo on też kupił w sumie dwa case'y, nie? Ze złomu.
Tak.
No i z tych dwóch złożył jednego i, i też ciąga takie agregaty, jeżdżą po polach, nie? On jest, on jest spod tego, spod Szczecina.
Tak, Kuba, fajna przygoda, nie? Się traktorem przejedziemy.
<laughs>
<laughs> A tam to hale Fugo, nie? Widać, Fugo. No takie niebieskie to w sumie Fugo, no bo co to może być innego? O, to jeszcze dobrze, jak po tej kopalni coś gdzieś ktoś kupi i jeszcze to służy, a nie wszystko na złom. To jest taka prędkość do uprawy, czy, czy, czy to szybciej można jechać?
Tak.
Raczej nie.
Można, znaczy można szybciej jeździć, ale czy uciągnie, to jest...
A no właśnie. A spalanie jak wychodzi? Mierzyliście to jakoś? Ile to spala na godzinę? Nie. Po prostu jak trzeba wlać, to się leje już. Dobra, teraz zrobię. Nawrotka będzie. Ładne grabki, co Kuba? Z takimi grabkami się szybko grabi.
No.
No i elegancko. O, tu już ostatnie przejście, będzie można dać następny zagonek, nie? Ale obrotomierz się wściekł. Co on tutaj ma w ogóle? Tutaj chyba ciśnienie oleju, temperatura cieczy, paliwo. Yy, tutaj nie wiem, chyba powietrze, bo to w kilogramach na centymetr. Co on tu jeszcze ma? Ten obrotomierz, prędkościomierz. dwanaście na godzinę sadzimy. Yy, później ciśnienie oleju mi się wydaje, że tam jeszcze ma. osiem bar. Ciśnienie chyba w, hamul- w układzie hamulcowym. No i ładowanie. O, klimatyzacja konwekty, to już taka firmowa niemiecka. To jest taki niemiecko-ruski sprzęt. O, konwekta jest niemiecka, silnik niemiecki. Ciekawe skrzynia biegów, co to jest za, za wynalazek.
Nie.
No też niestety nie wiem. To wiesz, jak zaraz mędrcy od kierowców obejrzą, to już się wypowiedzą w komentarzach. Bo na pewno znają to lepiej. O, przełączniki tak jak w niemieckich maszynach. To pewnie taka wersja eksportowa była.
A to jest typ sto czterdzieści cztery czy siedemset czterdzieści cztery? Bo tak nie mogę tej... Nie wiem, czy to jest jedynka czy siódemka.
E, siedemset czterdzieści cztery.
siedemset czterdzieści cztery. O, akurat zrobisz nawrotkę, to wysiądziemy sobie. O, ciepło to, nie? Grzeje dobrze. O, widzisz, to mi, mi cały czas się kirowiec kojarzył z tym takim z prostą maską, nie? Ciekawe, który to jest rocznik w ogóle. I żółty, a nie czerwony. A ten to jest tak jakby właśnie ze Steigera ściągnięty, nie? Kolorystycznie i kształt maski. Taka podróbka case'a. O, i Kuba to jest ciągnik łamany, on nie ma skrętnych kół, tylko się łamie na pół.
O,
No, widziałeś jak się to... Coś będzie siane na zimę tutaj?
e, nie wiem, czy przeczyta, albo przeczyta.
O, ziemia to dość dobra jest, nie? Widać. A rzepak był pewnie w tym roku. O, pokażemy operatora zadowolonego z pracy, pasażerów na gapę. Dobra, to będziemy wyskakiwać, nie zawracamy głowy. Dzięki za te, za możliwość obejrzenia. Także przyjemnej pracy życzymy.
A jak się to otwiera tym?
E, nie, tam tutaj jest.
Yy, tu jest taka klameczka. O.
Dobra.
Także dzięki wielkie.
O, fajny sprzęt.
<laughs> Kuba, zejdź z drogi, że cię grabki nie zagarnęły. I poszedł. I, tak, i taka to historia z podróbką case'a.
No, muchy w ogóle samochód oblazły.
No, muchy.
Mm.
Atak much na samochód. Siu, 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 siu.
No, także piszcie w komentarzach, coś wiecie więcej na temat tego modelu kierowca, bo tak widzicie, moja wiedza jest prawie żadna. Widziałem te traktory dość często, gęsto na kopalni jak jeździły, ale po prostu zwyczajnie mnie temat wtedy nie interesował, bo tak ani prywatnie, ani też zawodowo, bo tak mówiłem, ja się tym nie zajmowałem. No, także to tyle z wizyty na polu przy traktorze, do którego robiliśmy tę V sześć. Także trzymcie się i na razie.